Witam Cię serdecznie, z tej strony Artur Kosiński. Na przykładzie tej prostej strony, którą widzisz teraz przed sobą, pokażę Ci, jak działa system zarządzania treścią Drupal. Zacnijmy od logowania do panelu administracyjnego. W tym celu wystarczy wpisać w adresie naszej strony, dopisać do tego adresu słowo user. Pojawia nam się formularz logowania, w którym wpisujemy swoje dane. I po zalogowaniu w górnej części strony pojawia nam się pasek administracyjny, w którym możemy dokonywać różnych czynności związanych z naszą stroną. Zobaczmy teraz, jak wyglądają poszczególne zakładki i jak to wszystko działa. Strona główna widziała się już wcześniej, z tym, że teraz pojawiły się dodatkowe przyciski, w których można edytować od razu tą treść. Zaraz się tym zajmiemy. Zakładka o firmie zawiera poza tekstem jeszcze grafikę, jakiś cytat. W ofercie też jest jakaś grafika. Galeria zawiera kilka zdjęć. Kontakt zawiera mapę dojazdu oraz formularz kontaktowy. Spróbujmy zatem edytować treść na stronie głównej. Możemy to zrobić, klikając tutaj edytuj, ale nie jest to dostępne we wszystkich motywach graficznych, więc jeśli będziesz miał jakąś mocno spersonalizowaną stronę, może tutaj nie być tego przycisku. W każdym razie zawsze jest górny pasek administracyjny. Wystarczy, że wejść w zawartość, odnaleźć tutaj wpis, który chcemy edytować. W tym wypadku to jest witamy na stronie. Edytujemy ten wpis i mamy tutaj edytor, który działa na takiej samej zasadzie jak popularny Word czy inny program do edycji tekstu. I spróbujmy usunąć sobie na przykład ten tekst. Ten tekst sobie powiększymy, zmienimy mu czcionkę i dodamy jeszcze zdjęcie. Aby dodać zdjęcie, wystarczy znaleźć tutaj ikonkę obrazek. Wyślemy sobie jakiś plik na serwer. Klikamy wysyłanie plików. Plik został dodany do naszej biblioteki, wystarczy teraz kliknąć w niego i zostanie on dodany do wpisu. Możemy tutaj wyrównać go na przykład do lewej strony. Możemy nadać mu jakiś odstęp, aby nie zlewał się tak z tekstem. Możemy zmienić jego wielkość, gdy jest za duży. Klikamy OK i obrazek został dodany. Zapiszemy teraz te zmiany i zobaczymy, czy to wszystko działa tak, jak należy. Aby wrócić do strony głównej, wystarczy kliknąć tę ikonkę domku. Jesteśmy na stronie głównej, jak widzisz, obrazek został dodany, tekst został zmieniony, więc wszystko działa jak należy. Zobaczmy jeszcze, czy jak się wylogujemy, również wszystko jest tak, jak być powinno. Zalogujemy się jeszcze raz.
Spróbujmy jeszcze dodać dodatkową podstronę i edytować jakieś zdjęcie w galerii. Aby coś dodać, wystarczy kliknąć Dodaj treść. Wybieramy tutaj podstronę. Wpisujemy sobie tytuł tej podstrony. Wpisujemy jakiś tekst. Było tego więcej, możemy to skopiować. Możemy sobie zobaczyć, jak działają te pogrubienia. Udostępniamy to w menu. Tytuł linka będzie taki. Zapisujemy stronę. Jak widać, ta podstrona się dodała. Więc jak widzisz, jest to bardzo proste. Jeśli chcemy ją usunąć, wchodzimy w zawartość, znajdujemy nasz tytuł, wybieramy usuń, usuwamy. Usunięto wpis, sprawdźmy, czy jest w menu. Oczywiście go nie ma. Także wszystko działa tak jak trzeba. Chciałem Ci jeszcze pokazać, jak zmienić na przykład galerię. Akurat ta strona zawiera galerię. Być może Twoja strona też będzie ją zawierać. Wystarczy edytować tym guzikiem lub znaleźć tą galerię w zawartości, tak jak poprzednio. I mamy tutaj kolejno zdjęcia. Możemy sobie je zamieniać. Możemy sobie usunąć jedno zdjęcie. Możemy jeszcze coś dopisać pod galerią. I zapiszmy. Zobaczmy, czy to zdjęcie zostało usunięte. Jak widać, wszystko działa tak jak trzeba. Wylogujmy się więc.